Bejsc, nasz tradycyjny festyn, ale w tym roku jest to impreza połączona, ponieważ jest to również promocja gospodarcza naszej gminy. Więcej o stoiskach, które przygotowaliśmy obok na placu targowym i o programie powiem później, a teraz proszę o zabranie głosu gospodarza naszej gminy, wójta pana Józefa Zuwałę.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich gości, przedsiębiorców z terenu gminy Bejsce. Witam młodzież, dzieci przede wszystkim, bo dla was dzisiaj to jest wasze święto, 1 czerwca.
Wójt gminy Bejsce Józef Zuwała. Panie wójcie, Bejsce zmieniają swoje oblicze.
Tak, Bejsce zmieniają swoje oblicze, zmieniają od pewnego czasu. Mam nadzieję, że zgodnie z tym, cośmy zwiedzili wszystkie miejscowości na przełomie miesiąca marca, kwietnia, zorganizowaliśmy zebrania wiejskie, podsumowaliśmy działania dziesięcioletniej przynależności do Unii Europejskiej, teraz piszemy strategię gminną, będziemy po prostu sięgać po nowe pieniądze z nowej perspektywy. Powiem wprost, przejeżdżał tutaj przez tą niewielką miejscowość Bejsce pan minister gospodarki Janusz Piechociński i zatrzymał się. Spodobało mu się, że w tej miejscowości dzieje się coś szczególnego. To był praktycznie istny plac budowy i dzięki temu, że pan minister tutaj przyjechał, tak się złożyło, że za kilka dni, to nie tylko, że on tu przejeżdżał, ale za kilka dni otrzymaliśmy statuetkę, wyróżnieni zostaliśmy przez kapitułę w ostatni piątek jako gmina przedsiębiorcza, zaradna. Jesteśmy pionierską gminą w zakresie energii odnawialnej. Dzisiaj gościliśmy pana prezydenta Staropolskiej Izby, pana Ryszarda Zbruga, który widzi u nas pewien potencjał. Chcemy w tej gminie tworzyć nowe miejsca pracy, tworzyć zakłady. Dzięki temu, że gmina jest gminą rolniczą, gościł też u nas przedstawiciel Izby Rolniczej, możemy tutaj produkować zdrową żywność. Dzięki temu, że tereny są dość rolnicze, dobrej bonitacji, ta zdrowa żywność może być sprzedawana na miejscowym placu targowym i tutaj będziemy promować. Zbudowany mój rynek, niedawno oddany w grudniu ubiegłego roku, dzisiaj może tętnić życie. Drodzy Państwo, powiem wprost, budujemy Bejsce pod nową perspektywę 2014-2020. Mamy nadzieję, że pozyskamy dużo pieniędzy. Dzięki temu, że społeczeństwo jest zaangażowane, wspólnotowość tej właśnie społeczności, na nich można liczyć i samorząd, i radę. Dlatego zachęcam, żeby przyjeżdżali tutaj do Polski nasi krajanie, nasi bliscy i znajomi, którym się udało za granicą, Polonię amerykańską, Polonię wszystkich krajów, do których udało się wyjechać, żeby przyjeżdżali z pieniędzmi i tutaj pozyskiwali dodatkowe środki, żeby tworzyć nowe miejsca pracy, żeby młodzież z naszej okolicy nie wyjeżdżała, a po prostu zakładała tu rodziny i żeby nam się dobrze żyło.
Wydaje się, że gmina Bejsce jest rozśpiewana, Roztańczona. Pan rzeczywiście przykłada do tego dużą wagę?
Tak, przykładam dużą wagę i co roku odbywają się dni dziedzictwa, dni Bejsc i powiem dalej, że co roku odbywają się również dożynki gminne i teraz prawie każda miejscowość uczestniczy w tym czynnie. Prawie z każdej miejscowości są przywożone wieńce dożynkowe. Ta praca rolników zostaje uwieńczona, pokazywana tutaj. W tym roku planujemy taką uroczystość właśnie tu przy muszli w Bejscach. Należy się to Bejscom, tym bardziej, że to miejscowość jest stolica tej właśnie gminy. I dlatego to, co się dzieje dzisiaj na oczach tutaj wszystkich, cieszy mnie bardzo. Jestem bardzo spełniony i zadowolony. Tak, to były moje pragnienia, marzenia, choć nie wszystko się udało i powiem tutaj, że nie mówi się o rzeczach, które nie wyszły, ale mam nadzieję, że będzie powtórka i ta sprawa wyjdzie. Mam nadzieję, że w Bejscach i będzie energia odnawialna w szeroko tym słowie znaczeniu, będą inne działania w zakresie przedsiębiorczości, nie będzie bezrobocia i o to mi najbardziej zależy, żeby nikt nie narzekał, że nie ma możliwości pracy i pozyskania pieniędzy. Powiem wprost, ostatnio otrzymaliśmy pismo od pana prezydenta Komorowskiego, który właśnie pokazał, że w maju możemy świętować. Możemy i w czerwcu, i w sierpniu, i we wrześniu, i cały rok. W tym właśnie 2014 roku jest rok rodziny. I pani prezydentowa, pani Anna i pan prezydent Komorowski taki list przysłali do Bejsc. Chcemy, żeby rzeczywiście młodzież tu się też kształciła, została, żeby tworzyła rodziny i przede wszystkim chodzi o to, żeby tu powstawały nowe miejsca pracy.
Proszę, jeszcze macie okazję się raz ukłonić. Rodzice jeszcze zrobią ale do publiczności się kłaniamy.
Pięknie.
Tak w rzędach jak staliście.
Tak w rzędach, jak staliście do tańca. Karolcia, gdzie stałaś?
No i ukłońcie się ładnie. Kłaniamy się pięknie, jeszcze raz tu proszę.
Tak jak w tańcu było.
Proszę, no pięknie.
Pięknie, brawo, brawo.
Super, dziękujemy.
Teraz wchodzimy.
Niewielki budżet, ale ten budżet trzeba dzielić i niekiedy mnożyć i stosownie, gospodarno rozdawać i budować. Drodzy Państwo, zasługujemy na to. Dlatego też tą statuetkę dedykuję wszystkim mieszkańcom gminy Bejsce za to, że pozwoliliście w tej gminie zbudować wiele przedsięwzięć, które są dzisiaj przez nas pięknie widziane i oceniane. Serdecznie gratuluję Państwu. Dla pana Ryszarda Czajki wyróżnienie za wspieranie przedsiębiorczości, rozwój i promocję gospodarczą gminy Bejsce. Panie Ryszardzie, gratulujemy. Wiemy, że wszyscy w rodzinie mają kilka firm i działają na tej gminie i bogacą ją. Gratuluję i prosimy o jeszcze.
Przyłączam się do gratulacji. Również składam panu serdeczne życzenia, aby w przyszłości było jeszcze więcej efektów pana pracy, aby firmy, które pan wspiera, jeszcze większy sukces odnotowany był trwały.
Dla tej ślicznej pani.
Tak.
Wszystkiego najlepszego. W imieniu Izby Rzemieślniczej również życzę sukcesu dalszych.
Na razie jeszcze się nie zawaliło nic, także myślę, że jest dobrze.
Wyróżnienie dla pani Eweliny Ziętary za wspieranie przedsiębiorczości, rozwój, promocję gospodarczą gminy Bejsce. Serdecznie gratuluję. Jest pani dodatkowo jeszcze radną tej gminy, także tutaj nam wspiera, pomaga.
Pamiętam lekcję nawet. Tak.
Co możemy w tym zakresie działamy.
Kiedy musimy siąść i porozmawiać.
Gratulujemy. Dziękuję.
Co mamy?
Idziemy spróbować. Dziękuję bardzo.
Dobre.
Bardzo pyszne.
Kiedyś jadłem wasze pierożki i okazało się, że...
Ale tym razem to są...
Okazało się, że bardzo dobre.
Ale teraz są z sercem jeszcze dołożone.
Zaraz wrócę. A my co mamy?
Ciasto drożdżowe.
Ciasto drożdżowe.
No i co?
Tak.
Nikt pana nie ubił po wczorajszym, bo mnie nie.
Nie. Oberwało się pani?
Nie.
Na oryginalnych drożdżach?
Tak.
Wracam. Oj, to chyba dzisiaj się naje.
A o czym ty tu gadasz?
Witam cię!
O jakim małżeństwie? Co macie?
Co mamy? Grochówkę dobiesławską.
Grochówkę?
Tak.
Ale na razie nie lubię, ja muszę przejść z kamerą do końca i wrócę.
A, myślałam, że się poczęstujesz u nas.
Poczęstuję się, jak wrócę.
Aha. No dobrze.
A dziewczyny co mają?
Same dobre rzeczy.
Kurde, banan, ile wspaniałych wypieków.
Prawda?
Nie no, ja nie dość, że jestem gruby, to chyba...
Jakie dobre, poza tym, że kolorowe, to jeszcze super.
Nie, no to jest niesamowite. Panie Sławku, nie macie prostych ołówków?
Mówi, że
Teraz mamy artystyczne, takie bardzo ładne.
Rozumiem.
Tutaj są same pomysły, są schowane w środku. On jest zawiązany i są pomysły. Jak się go rozwiązuje i wyprostuje, to już pomysły same wypływają. I można działać.
Pomysłów nie ma.
I odważnie teraz. Kręcimy. Z tym.
Panie Antoni, trzeba zacząć pięknie od naszej reklamy szkoły.
Wy jesteście reklamą tej szkoły.
Prawda? Żywa reklama jest najpiękniejsza.
Dziewczyny, ja już stąd nie idę, będę filmował tylko was.
Nie może być. Trzeba wszystkich sprawiedliwie.
Mogę tak być. Nie ma wszystkich. Nie ma sprawiedliwości. To moja kamera, moja telewizja, mój kanał.
Prawda?
Będę sobie filmował co chcę.
Na moich warunkach tu pracujemy.
No oczywiście. Macie też dział odzieżowy?
Nie, ale na dniach Ale
Nie, bo chciałem iść do przebieralni, gdzie będziecie się przebierać.
na dniach.
Ja muszę zadać pytanie, czy pani jest Ryszardem Czajką?
Jestem żoną Ryszarda Czajki.
Ryszarda Czajki. Fajne macie stoisko, macie słodycze.
Mamy słodycze.
Jak się firma? Firma się rozwija?
Rozwija się firma do przodu. Pomalutku, ale do przodu.
Zaraz z Ryśkiem będę rozmawiał, bo się z nim umówiłem.
Nie można, nie jest nieuchwytny dzisiaj.
Ja jest uchwytny.
Jest uchwytny?
Umówiłem się z nim, że będę z nim rozmawiał.
Aha.
Ale cieszę się, że państwo macie stoisko. Cieszę się, że jesteście w formie i tak ładnie wyglądacie.
Ależ dziękujemy jak za...